Cześć widzowie, siemanko wszystkim. Witam was tutaj w sklepiku oczywiście z 28 maja. Mamy czwartek, tak, dzisiaj się nie pomyliłem. I co mamy w sklepie? Mamy w sklepie w sumie to co wczoraj, tylko że zmieniła się prawa strona, czyli mamy Dark Bomberkę, to wszyscy ją znają, myślę, na pamięć, nie ma co jej za dużo pokazywać. Dr Haust, czyli Dr Siorb chyba w przetłumaczeniu, nie jestem pewny. Taki ma plecak. No i oczywiście Recon Expert. Jeżeli kupujecie, możecie kupować ją z moim kodem w sklepie Zakrzak, byłoby mi bardzo, bardzo, bardzo miło. I ogólnie widzowie, będę grał na turnieju streamerów, więc jak będziecie chcieli zobaczyć, jak mi pójdzie, to 1 czerwca będzie streamek z tego turnieju, więc serdecznie was zapraszam. No i co mamy dalej? Zamaskowany cień. Fajny skin, polecam serdecznie. Ciemny strzelec. No też spoko. Za 800 myślę, że całkiem git. Jestem kotem, czyli muzyczka. <clears throat> Twiścik. Fajny taniec, mega taniec. Ujęcie 14. Też fajne. Za 200. Popracuj ciałem. I oczywiście Renegat z mroku, czyli z dwoma stylami, duch i mrok. W okularach bez i w masce. Tak wygląda. Cyk. Taki ma plecak, również dwa style. No i co widzowie, pakiet startowy się nie zmienił, karnetu również nie mamy nowego, a ja wam już życzę miłego dnia, możecie wpisywać kodzik i co? Wbijajcie na streamy, bo często robimy. No i tyle, i tyle. Miłego dnia, cześć, cześć, siema.